Zapraszamy wszystkich młodych, szczególnie studentów, na konferencję z ojcem Adamem Szustakiem, dominikaninem z Krakowa, który prowadzi duszpasterstwo akademickie Beczka, który jest autorem cyklu konferencji Pomarańczarnia.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jestem y, pierwszy raz w życiu w Bielsku Białej. Y, jest to dosyć pozytywne doświadczenie, więc myślę, że jeszcze tutaj kiedyś zawitam. Y, poproszono mnie, y, żebym wam powiedział coś na temat y, tego, czym zajmujemy się na tak zwanej pomarańczarni. Y, jeżeli ktoś nie ma pojęcia, co to jest i o czym mówię, to mniej więcej od trzech lat y, spotykam się w Krakowie ze studentami krakowskich uczelni w każdy piątek. W tej chwili przychodzi tam już co piątek ponad pół tysiąca studentów i czytamy wspólnie i... O, cześć! Znamy się z Krakowa. Czytamy wspólnie Pieśń nad pieśniami, czyli absolutnie najlepszy podręcznik do miłości i do związków i do małżeństwa, jaki istnieje we wszechświecie. Po tych trzech latach przeczytaliśmy na razie pięć rozdziałów tej Pieśni nad pieśniami, rozdziałów jest osiem, więc jeszcze nam trochę, trochę zostało. Myślałem, że skończymy na euro, ale niestety się, się nie uda. I chciałbym wam dzisiaj trochę o tym opowiedzieć, zachęcając was do tego, żebyście się tym trochę więcej zajęli. Dlatego, że jak widzę i przypuszczam, jesteście w większości w takim wieku albo związkowym, albo przedzwiązkowym, albo pragnienia związkowym. Więc, że tak powiem, o małżeństwie jako takim to zasadniczo do większości z was, przypuszczam, nie ma co jeszcze mówić. Natomiast większość z was pewnie jest w jakichś związkach, ewentualnie większość z was usycha z pragnienia, żeby w związku być. I chciałbym trochę o tym i o tym, co na ten temat ma do powiedzenia Pieśń nad pieśniami, a ma do powiedzenia rzecz absolutnie rewelacyjną i genialną i nie ma lepszego pomysłu. Skąd się to w ogóle wzięło? Wzięło się stąd, że myślę, że macie taką świadomość, przynajmniej ja mam, myślę, że się nie mylę, że z małżeństwami i że z naszą zdolnością do kochania jest wyjątkowo źle dzisiaj. I nie wiem, czy kiedyś było lepiej, bo też tak zawsze mówi, że dawniej było lepiej, dzisiaj jest źle. Nie wiem, może dawniej też było źle, ale jest źle. I przypuszczam, że gdybyśmy zrobili jakieś takie cudowne głosowanie, kto pochodzi z fantastycznych rodzin i czyje małżeństwa waszych rodziców są absolutnie idealne, to mielibyśmy oczywiście tysiące rąk tutaj podniesione, jak przypuszczam, czyli prawie w ogóle. Jakieś się na pewno zdarzają, to jasne. Nawet w takiej jednej rodzinie mieszkam tu od wczoraj i, i, i myślę, że są takie rodziny, natomiast jest ich bardzo mało. Jak się spojrzy na jakiekolwiek statystyki też w Polsce, to wydaje się, według tego, co podają, że prawie sześćdziesiąt procent małżeństw się rozpada. Tak rozpada, rozpada całkowicie. Do tego dochodzi jeszcze plus dwadzieścia takich, które się rozpadają, ale tylko nieformalnie, w sensie, że tego nie widać na zewnątrz. To by oznaczało, że jakieś trzydzieści procent to są małżeństwa, które są w miarę udane. A takie, które są genialne, no to myślę, że sami wiecie. Najprostszy przykład, jak to sprawdzić, to sobie po prostu pomyślcie o małżeństwie waszych rodziców. Czy to jest małżeństwo, które chcecie dokładnie takie samo mieć?
Czy chcecie dokładnie być w takim samym małżeństwie, w jakim są wasi rodzice? Wasze twarze są odpowiedzią absolutnie jednoznaczną dla mnie. W tej chwili to, co większość z was, <coughs> oczywiście nie wszyscy, ale większość z was myśli. Tak jest dlatego, że nie czytamy najlepszego istniejącego podręcznika na świecie, w którym jest opisane wszystko, ale w sensie absolutnie wszystko, jeżeli chodzi o małżeństwo, budowanie związku, przyjaźń, seks, jakby jakiekolwiek rzeczy związane z byciem mężczyzny i kobiety ze sobą. I to wszystko jest naprawdę, uwierzcie mi, opisane w tych ośmiu rozdziałach. No, od trzech lat czytamy pięć rozdziałów. I trzy lata już nam zajmuje to, żeby wydobywać z tego to, o czym tam jest na, na temat małżeństwa. I ciągle jesteśmy oczywiście do tyłu, bo tam jest jeszcze więcej ukryte. I chciałem wam dzisiaj trochę o tym powiedzieć. Zanim do jakby stricte tematu, to tylko kilka takich uwag wstępnych, bo ja nie wiem, na ile wy jesteście zaznajomieni w ogóle z Pismem Świętym jako takim, a szczególnie z Pieśnią nad Pieśniami. Tak może tylko szybko. Kto czytał całą Pieśń nad Pieśniami kiedykolwiek? No nie jest to źle. Ale ogromna większość z was tego nie czytała. To jest taka książka w Piśmie Świętym. To jest bardzo, ale to bardzo specyficzną książką. Jest jedną z najkrótszych, ma tylko osiem rozdziałów, jest napisana wierszem. Jeżeli by szukać jakiegoś gatunku literackiego, to jest dramat. I nie dlatego, że tam się dzieją jakieś dramatyczne rzeczy, bo tam się nic nie dzieje w ogóle. Tylko no taki, taki rodzaj, w sensie łatwiej się czyta, bo nie ma prozy, tylko są wiersze, więc się szybciej leci przez ten tekst. Po naszemu trzeba by powiedzieć najkrócej, że to jest erotyk. To jest bardzo erotyczny tekst, który w ogóle w Izraelu był dozwolony do czytania dopiero po trzydziestym roku życia. Więc jak, jak, jakiś pobożny Izraelita, który czytał Pismo Święte, to nie mógł czytać tej księgi, zanim nie miał trzydziestu lat. Żeby z tego po prostu nie zrobić jakiejś zwykłej, erotycznej takiej przypowiastki. I chciałem dzisiaj z wami przeczytać tak naprawdę trzy wersety Pieśni nad Pieśniami. Tylko tyle, bo i tak więcej nie zdążymy zrobić, bo to jest taka księga, że to się nie da więcej zrobić. Trzy wersety chciałem z wami przeczytać Pieśni nad Pieśniami, które myślę jakby ustawiają absolutnie kierunek myślenia o tym, o co w ogóle chodzi w małżeństwie, co to zrobić, żeby w ogóle dało się kochać, czy jest w ogóle dzisiaj jakiś sposób na to, żeby kochać i żeby nam się to właśnie nie rozpadało, nie rozwalało, żeby to miało sens i żeby to było takie, że daje szczęście. I zastrzeżenie tylko takie jeszcze jedno, za chwileczkę wam przeczytam pewien fragment. On będzie brzmiał troszeczkę inaczej niż w Piśmie Świętym, które macie, jeżeli macie. Większość z was, jeżeli posiada Pismo Święte, na pewno posiada Biblię Tysiąclecia, bo to jest w Polsce naj, naj, najpopularniejsze tłumaczenie. Które jest oczywiście bardzo w porządku tłumaczeniem, jak najbardziej nas obowiązuje, tylko że to jest świetne tłumaczenie takie na liturgię. Natomiast ono nie jest tłumaczeniem, szczególnie jeżeli chodzi o takie księgi typu Pieśń nad Pieśniami, tłumaczeniem wprost. I bardzo dużo rzeczy próbuje opowiedzieć, a nie podać tak, jak jest napisane. Ja wam przeczytam trochę inną wersję, więc jak ktoś potem sobie zajrzy, to żeby nie myślał, że tutaj go oszukiwałem i po prostu sobie wymyślałem coś innego, czego nie ma w Piśmie Świętym.
Tylko przeczytam wam tak, jak ten tekst brzmi po hebrajsku, w sensie tak, jak został napisany. To wtedy jest jakby mniej takie poetyckie, mniej składne, ale jakby zobaczyć dlaczego. To wyjdzie jakby w tym, co będę wam mówił, jakby dlaczego nam jest potrzebny oryginalny tekst, bo tam dużo więcej jest ukryte niż w takim naszym, no właśnie, liturgicznym czytaniu, które próbuje być takie łagodne. Więc posłuchajcie tych wersetów, które chciałbym wam przeczytać dzisiaj. To jest pierwszy rozdział Pieśni nad Pieśniami, od drugiego wersetu i brzmi to tak. To mówi ona. Niech mnie ucałuje pocałunkami swoich ust, bo piersi, piersi jego lepsze od wina. Woń twoich pachnideł najpiękniejsza, jak olejek rozlany, tak wszystkie twoje pachnidła. Dlatego miłują cię dziewczęta. Pociągnij mnie za sobą i pobiegniemy w woni twych pachnideł, bo król wprowadził mnie do swojej komnaty. Jak słyszycie taki tekst, no to sobie myślicie, dobra, jakaś poezja jeszcze religijna prawdopodobnie, bo czytana z Biblii, o co, co to w ogóle może chodzić o małżeństwie, jak z tego wyczytać cokolwiek o małżeństwie. To ja możemy przejść krok po kroku ten tekst, żebyście zobaczyli, co się dzieje. Skąd to jesteśmy w ogóle? Pieśń nad pieśniami według tradycji jest tekstem, który napisał król Salomon dla swojej, po dzisiejszemu byśmy powiedzieli, kochanki. Żyjemy w innym świecie kulturowym niż oni, więc dla nas to jest niezrozumiałe. On ma żony swoje, ma ich prawdopodobnie kilkadziesiąt, a bardzo możliwe, że ma ich ponad sto. To jest normalne. Dla niego to jest normalne, nie tak jak u nas. I ma wycieczkę do Egiptu. Król Salomon. To są fakty historyczne. Na tej wycieczce w Egipcie poznaje kobietę, Egipcjankę. Nie wiemy, jak ma na imię, nie wiemy, kim jest, nie wiemy, czy jest królową Egiptu, czy jest jakąś zwykłą kobietą, tam, którą spotkał na ulicy, nie wiemy. Jest jakaś Egipcjanka. Do czegoś między nimi dochodzi, do czego trudno powiedzieć. W sensie poznali się, zakochali się, yy, może było coś więcej, yy, spędzili ze sobą prawdopodobnie miesiąc, dwa, jak to na wakacjach, i Salomon wrócił do siebie. I tutaj yy, mówię to dlatego, że tutaj, gdzie jesteśmy, jesteśmy dokładnie w tym momencie, kiedy oni się już rozstali, tak jakby patrząc historycznie, spotkali się, nie ma ich razem, ona jest u siebie prawdopodobnie na przykład, nie wiem, w Aleksandrii, on jest u siebie w Jerozolimie. I on pisze do niej taki tekst. Oczywiście pisząc ten tekst do niej, on jej to wysłał, tak podaje tradycja nasza, jakby no, opisuje swoją miłość do niej i też tak jak przypuszcza, że ona kocha jego. To trzeba dobrze zajarzyć. Wyobraźcie sobie kobietę, która jest w kimś zakochana, spotkała go przez dłuższy czas, ale nie jakiś strasznie długi. Jest jakaś ogromna fascynacja. Jest u siebie w komnacie, tego tu od razu nie widać, ale będzie widać <coughs> za chwileczkę w kolejnym rozdziale. Jest u siebie w komnacie, leży na łóżku. Jest otoczona na tym łóżku tysiącem prezentów. To jest coś, co on jej wysłał. Taki sposób przypomnienia, że jestem i że może jeszcze cię kocham, może kiedyś się spotkamy. Wysyła jej po prostu karawanę z tysiącem prezentów, ona leży u siebie na łóżku Otoczona tymi prezentami, no i myśli. I co mówi? No mówi to pierwsze zdanie. Niech on mnie pocałuje pocałunkami swoich ust, bo piersi twoje lepsze od wina. Pierwsza rzecz, zauważcie. To zdanie, te dwa zdania, to zdanie jest jakby błędne. W sensie połowa zdania jest do innej osoby, a połowa jest do innej. Bo najpierw mówi o nim w trzeciej osobie, niech on mnie pocałuje, czyli jakby nie do niego, a potem mówi, bo piersi twe, czyli już do niego. Więc do kogo mówi na początku? Potem możemy się domyślać, mówi do niego. Twoje piersi są lepsze od wina. A do kogo mówi na początku? Znaczy nie mówisz do nikogo. Jak masz chłopaka, nie mówisz do niego, jak go spotykasz, niech on mnie weźmie za rękę, nie? Tylko mówisz mu, weź mnie za rękę. To trochę, nie wiem, może tak mówicie, no, niech on mnie pocałuje. Skoro ona mówi, niech on mnie pocałuje, to do kogo ona mówi? Z kim ona rozmawia? No nie jest to prawdopodobnie, nie wiem, jej służąca albo ktoś tam inny, kto jest w tym pokoju. Tylko ona leży na łóżku, sama w tym pokoju, no i tak mówi. Cała oczywiście tradycja chrześcijańska, bo to jest tylko jedyne zdanie w całej pieśni nad pieśniami, które nie jest skierowane do niego bezpośrednio. Wszystkie inne zdania są zawsze ja, ty. Są zawsze bezpośrednio. Jest tylko to jedno zdanie, to pierwsze zdanie pieśni nad pieśniami, które ona mówi gdzieś tam. Oczywiście to gdzieś tam to jest Pan Bóg. Znaczy tak jakby się modliła o niego, bo jego nie ma. I co ona tam mówi, jeżeli mówi do Boga? Niech On mnie pocałuje pocałunkiem. To dla każdego Izraelity, który takie coś słyszy, to on od razu wie, o co chodzi. Dlatego, że oni nie znają czegoś takiego jak stopień wyższy. Jak chcą powiedzieć, że jakiś pocałunek jest lepszy od drugiego pocałunku, to mówią, że ten lepszy pocałunek to jest pocałunek pocałunków. Czyli taki najlepszy pocałunek ze wszystkich pocałunków. Jak chcą powiedzieć, że jakaś pieśń jest najfajniejsza ze wszystkich pieśni, to mówią, że to jest pieśń nad pieśniami. Dlatego ta książka tak się nazywa. To jest dla nich najfajniejsza pieśń ze wszystkich pieśni. Jakby chcieli powiedzieć, że ja jestem najfajniejszym Adamem ze wszystkich Adamów, to by powiedzieli do mnie Adam Adamów. Czyli ze wszystkich Adamów jestem najfajniejszy Adam, co jest w ogóle prawdą, ale jakby oni tak mówią. Więc jeżeli ona używa takiego czegoś, no nie tak, że jej się po prostu dwa razy powiedziało, nie? Ja mnie pocałuję pocałunkiem. Tylko ona czego chce? Ona chce najwyższego stopnia pocałunku. I znowu, my tego trochę już nie rozumiemy. Dlatego, że w naszej kulturze no pocałunek to jest takie, no takie nic trochę, nie? Sympatyczne w ogóle i bardzo przyjemne i większość z nas bardzo tego oczekuje i większość bardzo za, za tym tęskni, ale żeby to była taka kulminacja miłości, to nie. Zazwyczaj kulminacja, kulminacja miłości to jest po pocałunku, nie? No tak większość z nas dzisiaj, przypuszczam, myśli. Mało kto upatruje w pocałunku coś jakby, no nie wiem, największego, najbardziej intymnego, najbardziej takiego niesamowitego. Dla Izraelitów jest inaczej. Z tego prostego powodu, że oni w swojej teologii mają taką w ogóle ideę pocałunku jako zjednoczenia z Bogiem.
Jest taka scena z Mojżeszem na przykład. Kiedy Mojżesz umiera, to znaczy umiera, nie umiera, ale kiedy odchodzi. Jest na górze Nebo, widzi ziemię obiecaną, nie wchodzi do ziemi obiecanej i Bóg go z tej góry, napisano w Księdze Wyjścia, zabiera pocałunkiem. To znaczy, że jest to pewien wyraz jakiejś niewiarygodnej bliskości, takiej, w którą może wejść nawet Bóg z człowiekiem, tak blisko. Więc kiedy ona mówi o pocałunku, i to nie tylko o jednym pocałunku, tylko o pocałunku pocałunków, ona chce takiego pocałunku, to ona tam leży i ona chce czegoś najwięcej. Ona jak myśli o tym gościu, którego poznała, to ona nie chce pieszczoty. Ona nie chce, żeby ktoś ją pocałował po prostu. Tylko ona chce wejść z nim w absolutnie największą z możliwych bliskości, największą z możliwych intymności, jaka tylko jest. Do kogo ona się z tym zwraca? Do Boga. Ona wie, że jeżeli między nią a tym gościem ma się coś wydarzyć, ale nie właśnie wydarzyć taki pierd, przepraszam, związkowy, tylko najgłębsza istota związku, to Bóg w to musi wkroczyć. I słuchajcie, jestem absolutnie przekonany, ja wiem, że to może się wydać oczywiste, bo jestem księdzem, nie? Że da się zbudować jakąkolwiek miłość w tym świecie tylko i wyłącznie, ale tylko i wyłącznie, kiedy w to się wmiesza Bóg. Że to przekonanie tego świata, że my, jeżeli się bardzo postaramy i bardzo będziemy chcieć, i bardzo będziemy próbować, to będziemy potrafili kochać, to właśnie dlatego jest tak, jak jest z miłością w tym świecie. Dlatego, że to nie polega na tym, że jak bardzo będziecie chcieć i bardzo będziecie się starać i bardzo będziecie pracować i bardzo będziecie się starać i w ogóle i bardzo będziecie pracować, to będziecie potrafili kochać. Nie będziecie potrafili kochać. Dlatego, że jest tylko jedno, jedyne źródło, które jest doskonałą, nieskończoną miłością, która nie ma sobie równych. I to nie jesteśmy my. Tylko to jest On.